Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym materiale z podsumowania najciekawszych wiadomości ze świata anime. Jak zawsze zachęcam was do zostawienia subskrypcji, by nie ominął was żaden nowy odcinek i zapraszam do oglądania. Podczas niedawnego Anime Expo Warner Bros. I Wit Studio ogłosili swoją współpracę nad niezwykłym projektem anime Isekai, który połączy ukochane postacie z uniwersum D C. Nowe anime zatytułowane Suicide Squad Isekai obiecuje nowe spojrzenie na kultowe postacie, takie jak Harley Quinn i Joker. Zwiastun, który już został opublikowany na YouTubie, przedstawia te postacie i sugeruje chaos, jaki wywołają w nowym anime uniwersum, co tylko spotęgowało oczekiwania fanów na całym świecie. Jednym z najbardziej ekscytujących aspektów Suicide Squad Isekai jest zespół utalentowanych twórców, którzy wniosło swoje umiejętności do produkcji serialu. Tappei Nagatsuki i Eiichi Umehara, znani z pracy nad light novelkami ReZero i V V Prototype, zostali wyznaczeni do napisania scenariusza do anime. Ich zaangażowanie w ten projekt jest szczególnie interesujące dla fanów, którzy są ciekawi, jak duet dostosuje Suicide Squad do świata anime. Reżyserią serialu zajmie się Eir Osada, który na swoim koncie ma wiele udanych odcinków Jujutsu Kaisen i Gintamy. Projektowaniem postaci zajmie się Naoto Hosada, który już wcześniej pracował przy produkcjach takich jak Seiren czy Digimon The Movie. Muzyka jako kluczowy element nadający ton serii zostanie skomponowana przez Kenichiro Seihiro, który ma na swoim koncie takie sukcesy jak ReZero, Golden Kamuy i Undead Unluck. W skład tego marzycielskiego zespołu wchodzi również Shinya Tsuruoka z japońskiego oddziału Warner Bros., który będzie producentem animacji w ramach tego projektu. Wit Studio, znane z produkcji takich jak Attack on Titan i Ranking of Kings, już wcześniej współpracowało ze studiem Cloverworks przy animowaniu serii anime Spy X Family. Fani Solo Leveling mają powody do radości. Podczas panelu Crunchyroll Industry na Anime Expo dwa tysiące dwudziestego trzeciego został wreszcie pokazany długo oczekiwany zwiastun adaptacji anime. Anime, które oparte jest na popularnej manhwie o tym samym tytule, ma zaplanowaną wielką premierę zimą dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. To ogłoszenie wywołało ogromne poruszenie, szczególnie ze względu na możliwość zanurzenia się w świecie Solo Leveling. Mimo że pierwotnie planowano premierę na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, harmonogram produkcji został nieco przesunięty. Teraz wszystko jest gotowe na spektakularny start zimą dwa tysiące dwudziestego czwartego, który rozpocznie się w styczniu. Ogłoszono również główną obsadę anime Solo Leveling. Adaptację anime powierzono renomowanemu studiu A jeden Pictures. W skład zespołu wchodzą reżyser Shunsuke Nakashige, scenarzysta Noboru Kimura i kompozytor Hiroyuki Sawano. Dla fanów długo oczekiwanej adaptacji na żywo mangi Eiichiro Ody One Piece to dzień pełen radości. Podczas corocznego wydarzenia Tudum, organizowanego przez serwis streamingowy, fani mieli okazję zobaczyć pierwszy zwiastun serialu aktorskiego One Piece, który ma zostać wydany jeszcze w tym roku. Teaser przedstawia aktorską wersję postaci takich jak Luffy, Zoro, Nami i Buggy.
Zwiastun potwierdził również, że premiera na żywo One Piece rozpocznie się trzydziestego pierwszego sierpnia tego roku. Szacuje się, że seria na żywo One Piece będzie miała łącznie dziesięć odcinków. Pierwszy sezon skupi się na historii rekrutacji Zoro, Sanjiego, Nami i Usoppa. Prawdopodobnie pierwszy sezon zakończy się walką Luffy'ego z Arlongiem, pierwszym wielkim złoczyńcą, z którym mierzy się główny bohater. Tytuł pierwszego odcinka to Romance Dawn. Pojawiły się plotki, że wczesne pokazy testowe od Netflixa były fatalne, ale szybko zostały one zdementowane. Wczesne reakcje fanów One Piece na zwiastun były głównie pozytywne. Twórca mangi One Piece Eiichiro Oda jest bardzo zaangażowany w adaptację na żywo. Oda współpracuje od pewnego czasu z Netflixem i Tomorrow's Studios i uważa, że seria na żywo to ostatnia szansa, aby wprowadzić świat One Piece na ekrany. W ostatnim wywiadzie dla Toyo Keizai dyrektor generalny studia Mappa, Manabu Otsuka, ujawnił cel swojej firmy, jakim jest rebranding branży anime poprzez eliminację istniejących złych norm. Otsuka wyjaśnił, że jednym z powodów, dla których złe praktyki utrzymują się w branży, jest fakt, że anime często nie przynosi wystarczających zysków, a producenci ich potrzebują. Mappa jest uważana za jedno z najszybciej rozwijających się studio anime w branży i jest odpowiedzialna za produkcję wielu znanych serii anime, takich jak Hajime no Ippo, Attack on Titan Final Season, Vinland Saga Sezon drugi i Jujutsu Kaisen, jednego z najpopularniejszych anime w dwa tysiące dwudziestym roku. Otsuka wyjaśnił, że firmy produkcyjne w branży anime często działają jako podwykonawcy, podczas gdy stacje telewizyjne i firmy reklamowe są traktowane jako inwestorzy, co stawia firmy produkcyjne w pozycji non-profit. Pomimo tych trudności i ryzyka, Mappa postanowiła zaryzykować, inwestując sto procent w produkcję anime na podstawie popularnej mangi Chainsaw Man. Otsuka podkreślił, że nie planują kontynuowania tego modelu inwestycji w przyszłości, ale ważne jest, aby rozwijać pracę na równych prawach poprzez współpracę z innymi inwestorami. Wspomniano również o tym, że sprzedaż płyt Blu-ray, D V D anime Chainsaw Man była niższa niż inne popularne serie tego sezonu. Otsuka wyraził niezadowolenie z wyników sprzedaży i stwierdził, że Jujutsu Kaisen, nad którym pracowali, miało większy wpływ niż Chainsaw Man. Otsuka zauważył, że w branży anime istnieją złe nawyki i normy, takie jak przekonanie, że anime nie może zarabiać lub anime jest po prostu takie. Mimo to Mappa dąży do eliminacji tych ograniczeń i rozwijania swojego potencjału. Otsuka podkreślił, że ważne jest tworzenie odpowiedniej podaży, aby sprostać rosnącemu popytowi na produkcję anime i że choć branża anime jest ciągle rozwijającą się, firma nie osiągnęła jeszcze statusu firmy średniej wielkości. W niedawno przeprowadzonym wywiadzie Sui Ishida, znany mangaka odpowiedzialny za serię Tokyo Ghoul oraz obecnie publikowane Chojin X, zaskoczył fanów i społeczność mangową swoim odkryciem. Stwierdził, że nie uważa Tokyo Ghoul za sukces, mimo ogromnej popularności tej mangi wśród wielu entuzjastów na całym świecie. Podczas wywiadu zapytano Ishidę o presję, jaką odczuwał w związku z ogromnym sukcesem Tokyo Ghoul i czy miało to wpływ na jego pracę nad Chojin X.
Ishida odpowiedział, że nie przypomina sobie mówienia, że odczuwał presję, ale nie jest pewien, czy dobrze pamięta. Zaznaczył, że dla niego sukces nie polega na popularności w społeczeństwie czy zdobyciu wielu fanów, ale na tym, czy jest zadowolony z tego, co stworzył. Sukcesem dla niego jest możliwość chwalenia się swoją pracą. Ta nieoczekiwana perspektywa Ishidy skłoniła społeczność do ponownej oceny tradycyjnych wskaźników sukcesu w branży mangowej. Wskazał, że sukces nie zależy od popularności czy uznania komercyjnego, ale od osobistej satysfakcji z pracy artystycznej. Wywiad dał również wgląd w presję i wyzwania, z jakimi boryka się mangaka w swojej pracy. Ishida przyznał, że wciąż ma problemy i odczuwa presję, tak jak podczas tworzenia Tokyo Ghoul. Mimo tych przeszkód Ishida cieszy się, że jego praca rezonuje z czytelnikami i że może z nimi nawiązywać kontakt. Wywiad ujawnił również rutynę pracy Ishidy, podkreślając intensywne warunki pracy w branży mangowej. Pracując bez asystentów, Ishida poświęcił średnio dziesięć godzin dziennie na tworzenie mangi, a czasem nawet pracował bez przerwy przez trzydzieści godzin. Na szczęście Ishida zdecydował się na nieregularny harmonogram publikacji Chojin X, co pozwala mu pracować we własnym tempie i odpoczywać, gdy jest to potrzebne. Jest to korzystne dla jego dobrego samopoczucia i pozwala mu tworzyć lepsze prace bez presji sztywnego harmonogramu czy ograniczeń dotyczących liczby stron. Ostatnio coraz więcej studiów animacji staje się bardziej otwartych na przedstawianie przemocy i treści dla dorosłych, co wynika z pragnienia fanów, którzy oczekują wiernych adaptacji mangi bez cenzury. Chociaż studia unikające cenzury często otrzymują pochwały, wprowadzanie kontrowersyjnych tematów może czasami prowadzić do zakazu emisji anime w niektórych krajach. W jednym z niedawnych wywiadów dla japońskiej strony internetowej Cinra, słynny reżyser Mamoru Oshii stwierdził, że obecny sukces anime częściowo wynika z pokazywania przemocy i treści dla osób powyżej osiemnastego roku życia. Oshii, mający na swoim koncie wiele znanych dzieł takich jak Ghost in the Shell Movie, Blood the Last Vampire i inne, podzielił się swoimi poglądami na temat anime podczas wywiadu, który odbył się na festiwalu filmowym. Wskazał, że istnieje wyraźna różnica między artystycznym anime a tym, które jest tworzone w celu zarabiania pieniędzy. Oshii podkreślił, że anime artystyczne nie może być wykorzystywane do celów komercyjnych i jest pielęgnowane tylko przez tych, którzy cenią sztukę. Zauważył również, że komercyjne anime często posiada krótszy czas trwania ze względu na wysokie koszty produkcji oraz brak twórczej swobody z powodu ciągłego dążenia do zysku. Oshii kontynuował, wskazując, że przemoc i erotyzm są głównymi atutami przemysłu anime. Stwierdził, że większość budżetu przeznaczona jest na animowanie uroczych postaci, robotów, bitew i scen walki, co przyczynia się do obecnej popularności anime. Oshii zaznaczył jednak, że ta kwestia może być subiektywna w zależności od czasu i epoki, w której się żyje. Reżyser podkreślił również, że anime komercyjne zawsze musi podążać za aktualnymi trendami w społeczności anime, aby odnosić sukces finansowy. Mimo to anime artystyczne, które ma przesłanie i jest ponadczasowe, ma swoje unikalne miejsce i jest bardziej doceniane w Europie niż w Japonii.
I na tym zakończymy dzisiejsze podsumowanie nowości. Koniecznie dajcie znać, który news zainteresował Was najbardziej. Pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji, by być na bieżąco z nowymi filmami i do usłyszenia niebawem. Cześć!